No to następny proszę.
Dzień dobry.
Dobry. Jak pan ma na imię?
Roman Kałużyński.
I zaraz tak się kapnęłam, że to jest chyba stary milicjant. Łysy. Niby chciał śpiewać, ale jak się patrzał w kamerę, w ogóle jak się patrzał na ludzi, to prawe oko mu jakoś tak uciekało, jakby zeza miał jakiegoś, wiesz?
A kiedy zaczynałem śpiewanie w ogóle, no to zaczynałem od piosenki bardziej takiej znanej, prawda, Zagraj mi piękny cyganie.
Dobrze. To proszę bardzo nam zaśpiewać.
Ja myślę, zagraj mi piękny cyganie, zagraj mi piosnkę sprzed lat, zagraj mi pieśń o miłości, może ostatni już raz.
A te wypieki na policzkach, jakby się dinksu jakiegoś napił, tak wyglądał. Oczy mu się świeciły, tak wyglądał jak jakiś kurwa nietoperz nad ranem. Beznadziejny koleś.
Wio, wio, mężu mój, odpoczynek będzie. Wrócilim do domu, siadłem koło pieca, a ona do mnie z wałkiem, aż jej pękła kieca, a ona do mnie z wałkiem, aż jej pękła kieca.
To właściwie tak dał radę, ale jak tak się bliżej mu przyjrzałam, to człowiek koza. O, do kozy był podobny. Dokładnie. Był jak koza, chodził jak koza i wyglądał jak koza. Tak, dokładnie. Ten pot, Jezu, bo ten pot kozi. Dokładnie cap. Cap, kozi cap. Tak. Dobra, panie, jak pan ma na imię, bo zapomniałem już.
Antoni Janiczek.
A panie Antoni, będzie pan teraz czytał ten tekst tutaj, jak jest w tej rubryce. Proszę założyć okulary. No i lecimy do przodu. No.
Romeo, tak? To.
Tak, tak, Romeo, tak.
Skowronek to, ów czujny herold ranku. Nie, Słowik.
Jak pan ma na imię jeszcze raz?
Ja.
Panie Janie, to proszę coś zatańczyć.
Zatańczyć?
Tak, tylko dalej od żeby pan nie upadł. I w drugą stronę teraz. Z lewej mańki. Do Mazura stań wesoło. Dobra. To teraz będzie tego. Romeo pan czytał, tak?
Proszę bardzo. Tu co wkrótce pan czyta. Tu, to. Widzi pan to? No, proszę bardzo, zaczynam.
Brzmi tak przeraźliwie i niestrojnymi, ostrymi dźwiękami razi me ucho.
Jeszcze raz. Rączka w górę, rączka w górę.
Ale co ja właściwie mam tu pokazywać, jak tutaj nie ma co pokazywać?
Trzeba cały czas pokazywać. Spokojnie.
O! Dnieje, dnieje! Idź, śpiesz się, uciekaj! Głos skowronka brzmi tak przeraźliwie i niestrojnymi, ostrymi dźwiękami razi me ucho. Mówią, że skowronek miło wychodzi.
Niby recytowała, ale to nie było tak pofachowo, wszystko tak jakoś dziwnie sepleniła, tak jakby coś z podniebieniem było, jakby coś mlaskała językiem, śliną się zachodziła i to beznadziejnie wychodziło i takie głupie miny robiła, jakaś taka niedorobiona była. I sepleniła i śliniła się. W takiej ślina jej wychodziła. I tak wyglądała, jakby miała za krótki język. Aha, niech pan słucha, czym się różni skowronek od tego?
Tak.
Od słowika, panie Antoni.
Skowronek.
Od słowika.
No, słowik to... No to są różne gatunki dość małych ptaszków. Jeden i drugi jest mały.
Skowronek to ów czujny herold ranku.
Dobrze. Dalej.
Nie skowronek. Widzisz te zazdrosne smugi, a tam na wschodzie złocą się chmur krawędzie. Pochodnie nocy już się wypaliły.
Dobrze.
I dzień się wspina raźnie na gór szczyty.
Jak wygląda skowronek?
A mam powiedzieć, tak?
To oczywiście, pana się pytam.
Skowronek to mała ptaszynka polna.
A umie pan, jak śpiewa skowronek? Emocje, emocje i przepony.
Co tam na wschodzie złocą chmur krawędzie, pochodnie nocy już się wypaliły.
Ręce.
I dzień spina raźnie na gór szczyty, chociaż chcąc żyć iść muszę lub zostając umrzeć.
Beznadziejny. W ogóle nie ma pojęcia, co czyta i w ogóle nie myśli to, co robi. Jest tu je postaci Romea, tylko tak, aby, wiesz, robotę odwalić. Się lać chce znowu od tej wody. Dobra, wchodzimy na swoje miejsca.
Perukę popraw służąca, bo ci na glebę zleci. Dobra.